Patryk i Michał przygotowywali się do premiery G T A sześć na konsolę jak do końca świata. Musimy być gotowi, mówił Patryk. Tak, psychicznie i logistycznie, dodawał Michał, pakując koce, energetyki i powerbanki do salonu. Było parę problemów, tylko jedna konsola, jeden pad, dwóch graczy i zero dojrzałości. Michał chciał grać pierwszy, bo ma szybszy refleks. Patryk twierdził, że lepiej zna klimat serii. Postanowili rozstrzygnąć to jak cywilizowani ludzie w kamień papier nożyce do stu wygranych. Po trzech godzinach wciąż było czterdzieści dziewięć do czterdziestu dziewięciu. W międzyczasie dostali bana na preorder, bo Michał przez przypadek kliknął odbiór osobisty w Portugalii. Kiedy wreszcie gra była zainstalowana, a pad naładowany, Patryk z dumą usiadł pierwszy. Michał poszedł po pizzę. Wrócił i zastał Patryka śpiącego na kanapie z kontrolerem w dłoni i postacią w grze, która jeździła w kółko po trawniku od piętnastu minut. Michał nie wytrzymał. Zapisuję na moim profilu, rzucił. I wtedy Patryk, przez sen, powiedział: nie, ja pierwszy. Trevor mnie błogosławił.